Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. Przepraszam za tak długą przerwę, kolejną. Teraz nie będę wstawiał filmików często. Miałam problemy z ogólnie z zdrowiem, ale już jest ze mną w porządku. Gramy dzisiaj w Plants versus. Zombies. Ogólnie nie wiem, czy wam się podoba jakość mojego głosu. Może być słaba, przerywać, ale wkrótce będę miał mikrofon. Bardzo dobry mikrofon. Znaczy, tego nie wiem, wytestujemy go. Jest to taki stricte właśnie mikrofon do nagrywania. Ok, mamy dwa słoneczniki. Mamy trzy słoneczniki. Ok. Mamy kolejny. Idzie pierwszy zombie, zbieramy na strzelacza. Okej, strzelamy, strzelamy. Nic ciekawego się nie dzieje, znaczy groszek, groszek. To nie jest strzelacz, to jest groszek, pomyliłem się. Okej. Okay. Potrzebujemy nadrobić straty na kanale. Oczywiście ja już nagrałem dużo filmików, które mógłbym wstawić, ale problem jest tutaj taki, że nie mam czasu montować, no i ostatnio miałem problemy ze zdrowiem. Często chorowałem. I to trochę dla mnie ciężka sprawa była i nie mogłem nagrywać, nie miałem sił po prostu. Leżałem jak stary kalambur w łóżku. Troszkę. Tak już było, ale cóż. A, i mam takie ogłoszenie, że kto wyśle mi jakąś postać um, w Toilet Tower Defense, zostanie pozdrowiony na odcinku. Oczywiście mamy dzisiaj taką osobę. Na pod koniec odcinka wkleję wam, kto dzisiaj jakby dał mi postać. A dostałem nawet niezłą postać, taki ekskluzyw. Pewnie większość z was pomyśli, że to jest Titan Clockman, ale nie, nie, to nie jest tak mocny mi, e, ekskluzyw, ale też dobry, też dobry. Przekonamy się o tym. Ma, o, ogólnie mamy fajnego y, tego, groszka. On strzela tym, czy to fasolka? Nie wiem dokładnie. On strzela mroźnymi, okej. I zamraża zombie, spowalniając i je, jak Green Laser Cameraman trochę. Okej, mamy spowalniacza. Ogólnie na razie na kanale będzie najczęściej nagrywaną grą na tym kanale będzie Cat Goes Fishing, Plants versus. Zombies, no i Roblox. To są te trzy, trzy serie na kanale. Znaczy Roblox to nie seria dokładnie, ale jest ciekawie, jest ciekawie. To już jest drugi odcinek z Plants versus. Zombies. Wkrótce pojawi się też odcinek z Cat Goes Fishing. Nie wiem, postaram się, ale może jutro. No i później pojutrze. Okej. Mamy tutaj, cóż, kolejnego zombiaka.
O, to, a to jest ciekawy zombie, okej. On ma jakąś sztachetkę. To, to jest jakby, nie wiem, jak, nie wiem jak to nazwać. Ale on chyba będzie olimpijczykiem. No, to olimpijczyk najpewniej. Tylko brakuje nam jednego mroźnego, a tu już za niedługo będzie półfinał. A huge wave. Czyli ogromny wave. A i jeżeli pod tym filmikiem będzie dziesięć lajków, kolejny filmik będzie z gry pod tytułem Pet Simulator X. Bardzo fajna gierka, polecam. Będziemy na tym odcinku najpewniej, nie wiem, jeszcze pomyślę, ale może będziemy grindować albo będziemy coś robić związanego z jakby fabułą. Jakoś huge peta spróbujemy zdobyć. No, to by było ciekawe, to by było ciekawe. Taki... Choć wątpię, że to się udałoby na jednym odcinku, może live. No, musiałbym live'a kiedy odpalić właśnie. Dawno live'a nie było. A ten... A był tylko z Plants versus. Zombies ogólnie w całej historii mojego kanału, więc powinienem nagrać jakoś live'a. Je-, jak sądzicie, z czego powinien być kolejny live? Napiszcie w komentarzu. Wpadnijcie na bardzo fajny kanał Matix zero czternaście, czy tam Matix zero czternaście X D, jakoś to tam było. Wpadajcie na kanał, na grę. Jeżeli nie podoba się wam jedynka, Plants versus. Zombies jeden, wpadajcie na Matixa kanał, on nagrywa Plants versus. Zombies dwa na telefony, więc bardzo fajnie. Ogólnie na razie Matix chyba nie ma żadnych innych serii, dokładnie nie widziałem, bo nie zaglądam na jego kanał tak często, ale za-, zawsze wpadam, jak jest nowy filmik. I wpadajcie na kanał Hubix i Kubix. Y, nie taki jeden, nie pomylcie go z takim jednym kanałem, gdzie jakby są dzieci, co wywijają triki na takim tym, no, do jeżdżenia. Nie, nie. Nasz kanał jest o Skibidi Toilet ogólnie. Reakcje, analizy, teorie. Jedna teoria już była, ale się nie sprawdziła, niestety. No ale planujemy ogólnie nagrywać reakcje na tamtym kanale. Polecam wasz, też wam kanał Patryk Studio, czy jakoś tak. Chyba jakoś to tak szło. Więc cóż. Mamy tutaj dynamity rozstawiliśmy. Będzie bardzo fajnie. Bo mamy dynamity ogólnie. Teraz jak jakiś taki, wiecie, jakiś mocniejszy zombie, co, co nie wytrzyma nasz ostrzał, przejdzie, będzie mu wpadnie w minę po prostu i tyle. I mm, to jest po wszystkim. Teraz ziemniak i kolejna mina. Tak będzie łatwo.
Okej, final wave. Mamy final wave'a. Dobra, kładziemy dynamita, tylko dynamit zanim nam się załaduje będzie trochę ciężko. O, jest finał. E, coś mało tych zombie jak na finał. Jak na finał to malutko, ja tu po prostu jedno wiśnie pyknę i łatwiutko. Bardzo łatwo. Ogólnie przydałoby się tutaj coś cięższego. Czy dzisiaj spotka nas tak trudna runda, że nie, nie podołamy? Nie wiem, spróbujemy znaleźć taką rundę. A jeżeli nie w dzisiejszym odcinku, to w następnym. Okej, zostało ostatnie dwóch zombie, tylko nie wiem czemu akurat kiedy są ostatnie zombie to leci tak powoli. O, mamy nową roślinkę! Tak jest. Co to jest? To jest jakby, nie wiem, pożeraczka, jakaś taka roślina amazońska. To jest chomper. Okej, ciekawe co potrafi chomper. Wnioskując po jego ząbkach zjada. Bardzo ciekawa y, roślinka. Tylko jak on to robi ogólnie? Masowo zjada, czyli że kilka zombie naraz, czy pojedynczo i jak często on to robi, jakby tak cooldown. Mamy, bierzemy strzelacza, ziemniak, mroźny, weźmy tego gryzaka i albo mina, albo wiśnia. Wiśnie weźmy, okej. I albo w sumie, niech będzie ta wiśnia. Nie ma co się zastanawiać. Dobra, plant! Stawiamy naszego słonecznika. Okej. Czekamy aż będzie kolejny. Okej, mamy kolejnego. Teraz możemy postawić, tylko trzeba cooldown przeczekać. O, mamy zombiaka, jednak lepiej wolę strzelacza zainwestować na, na ten moment. Tam lepiej dmuchę na zimne, jak to mówią. Przynajmniej nas nie, nie pokona tak łatwo. Dobra, teraz kładziemy kolejnego y, słonecznika i groszek właśnie tutaj rozprawia się już z jednym zombie. Dobra, kolejny, kolejny. Teraz zbieramy na strzela, na groszka. Czemu mi się myli z strzelaczem? Chyba za dużo oglądam Matiego. W sumie tak będzie prościej. To jest strzelacz. Tak szczerze to jest groszek, ale ja na niego będę mówił strzelacz, tak jak mówi Mati, bo to jest dosyć łatwy skrót. Dobra, kładziemy słonecznika. O dobra, mamy cały rządek słoneczników. Tyle powinno wystarczyć. Teraz musimy rozgromić armię zombie. Okej, jest git, o tak. No i cóż. Kolejny groszek, tylko czekamy, aż zobaczymy, z której strony pójdzie zombie. Dobra, tu połóżmy. Kolejny zombie idzie tam wyżej, ale zaraz też tam ubezpieczymy na e, tamte strony. Dobra, teraz tylko środek i będziemy mieli całą pierwszą linię. Później kładziemy mroźnego, a później możliwe, że pożeracza będziemy kładli. Champtera dokładniej. No ale nazwę go pożeracz.
Okej, z nim chyba tak łatwo nie pójdzie. Zbieram na mroźnego, tak. Dobra, mroźny już pójdzie łatwiej, bo mroźny, zobaczcie, go zamroził i teraz on będzie chodził wolniej, z spowolnieniem. Ogólnie chyba jest jedna taka roślinka, co powoduje, że na chwilę w ogóle postacie tak zamarzają, że nie mogą się ruszać, a te jeszcze się ruszają, nie jest tak źle. Nie jest tak dobrze, znaczy się. Okej, mamy tutaj wiaderko zombie, wiadro zombie. Chyba zauważyłem, że te zombie, co mają lepszy hełm, czyli ten pachołek chodzi wolniej od zwykłego, a y, wiaderko chodzi jeszcze wolniej od pachołka i zwykłego. Tak, to chyba ja działa w tym, na tym, ogólnie na tej zasadzie. Okej, idzie pachołek. Kolejnego mroźnego by tu się przydało, ale nie mamy właśnie słoneczek. Champtera nie kładziemy, nie ma co. Później go położymy. Dlatego zrobiłem właśnie przestrzeń między kartoflem tutaj, między tym mroźnym, żeby móc załadować champtera poza tym kartoflem ogólnie. I żeby nam nie wiaderkowy nie dotarł yy, do ten, do naszych strzelaczy, żeby nam nie załatwił lodowych strzelaczy, później zwykłych, a później słoneczek, o ile by dał radę tam dojść. Okej, kolejny mroźny. Ustawiliśmy go w dobrym miejscu, bo ogólnie pachołek trzeba go zatrzymać. Trzeba zatrzymać pachołka. Okej, mamy sto dwadzieścia pięć słoneczek. Nie jest źle, nie jest źle. Dobra, dobit. A nie, to jeszcze nie finał, okej. Czyli Champtera dzisiaj nie wytestujemy, ale ładny rządek, ładny rządek tych. Taka wiecie. Te atakujące i spowalniające. Co by się przydało? Green laser i zwykły laser, ten blue laser, cameraman. Boom! Ale łatwiutko. Warto było wziąć wiśnie, bo sobie oszczędziliśmy po prostu czasu i tyle, łatwiutko. Teraz tylko pokonać pachołka, no i będziemy mieli z głowy kolejny jakby wave, poziom. Nie, nie wave, co ja gadam. To jest już poziom. Mamy kolejny poziom wygrany. Co teraz możemy zdziałać? Tego nie wiem. Coś odblokujemy? Też tego nie wiem. Co? Halo, halo? O, ej, mamy nową roślinkę. Co to jest? O, wygląda ciekawie. Czy to jest strzelacz, tylko taki wkurzony? Wkurzony strzelacz. Repeater. Strzela dwa razy. Wow! Nieźle. Taki podwójny zwykły. Mm, i to się opłaca, bo on kosztuje po prostu dwa razy więcej niż zwykły, więc to jest taka podwójna linia ognia. Go weźmy, ale nie wiem, czy jakoś to inaczej tego nie rozegramy, bo przecież na start on będzie za drogi, co nie?
Dobra, najpierw trzeba zainwestować w słoneczka, bo inaczej nic nie zdziałamy. Co odblokujemy po tym poziomie, tego jeszcze nie wiem, ale chciałbym się dowiedzieć. Nie wiem, lecz się domyślam. Jak to powiedział pewien mądry człowiek. Okej, mamy dalej. Cóż, musimy strzelacza skombinować, bo tutaj będzie cienko. Zombie już nam idzie. Jeden, pierwszy. To dzisiaj może zamiast tych zamrażaczy położymy tego podwójnego, co? Bo ten mroźny strzela niby tam z spowolnieniem, ale jakby kosztuje prawie dwa razy tyle, co jest zwykły, a ten trochę tam, wie, wiecie, jedno słoneczko i mamy tego podwójnego i wtedy to się liczy razy dwa te strzały, tak chyba to chodziło, że jak strzela, to że jakby podwójnie, że jak strzeli jednym takim wielkim, to jakby to zadaje dwa razy więcej damage'a albo dwoma strzela naraz, albo w jakimś przeciągu czasowym, czy coś, jak karabinek, tak dym. Chyba A K czterdzieści siedem czy coś. Mamy kolejnego strzelacza. Ja poczekałam trochę i jeż... O kurde, popełniłem błąd. On teraz się przyda tu na górze, ale dobra. Szybko to ogarniemy. Oj, git. Teraz jest git. Szybko ogarnęliśmy ten problem ogólnie. Za niedługo półfinał, musimy się trochę przyszykować, bo tutaj będzie słabiutko, jak się nie przygotujemy dobrze. Um, przydałoby się dać może mroźnego albo podwójnego, no nie, pomyślmy, no. No mroźny niby tańszy, ale dajmy podwójnego. Co robi podwójny? Podwójnie strzela, tak, wiedziałem, wiedziałem. To o to jednak chodziło. Myślałem, że jakoś podwójny damage czy coś, bo zobaczcie, wygląda trochę bardziej... To jest jakby ten zwykły, tylko taki wiecie. Zobaczcie, ma więcej listków i taki wkurzony. Chyba taki po rage'ach, no rage'a ma totalnie. Dobra, tutaj mamy... Dobra, kolejnego pokonujemy. Okej, nic ciekawego się dotychczas nie dzieje. Czekamy na półfinał, który nadejdzie po pokonaniu tego jednego zombiaka. Za ten czas w sumie sobie on się tam, wiecie, męczy. Um, ja sobie słoneczka nazbieram na podwójnego, którego ustawię, nie wiem w którym miejscu, ale chyba tam niżej, bo tam sobie coś tak cienko radzą. No. Dobra, on tutaj będzie ładnie obijał. Zobaczcie. No, ładnie obija, ładnie, ładnie.
Dobra. A, i zapomniałam powiedzieć, polecam wam kanał AgroCurxes. Bardzo fajny kanał dotyczący farminga. Bardzo fajna giera. Polecam wam kanał. Ogólnie bardzo dobre filmy, dobrej jakości, polecam. Dajcie subika Curxesowi. I ogólnie polecam. Bardzo fajny kanał. Cóż, zagra... Teraz musimy pokonać podwójne strzelacze. O nie, idzie wiadro. Dobra, teraz położymy mroźnego, ale będzie combo, ale combo. Teraz jeżeli tak dotrwa do finału, to będziemy mieli combo przyszykowane. Jak uda nam się jeszcze ten rządek tych mroźnych strzelaczy ten ułożyć. Kurde, idzie nam ten olimpijczyk. Dobra, pozbyliśmy się go, nieważne, nie było tematu. Dobra, idzie wiaderko, tam będzie trzeba zamrażacza położyć, bo inaczej nie damy rady. O tak, teraz będzie łatwo, teraz pójdzie z górki. Nie trzeba nawet żadnego ziemniaka kłaść. Czy tam orzecha, dokładnie nie wiem. Nie, to jest ziemniak. Potato to jest jakby chyba ten, co wybucha. No, to jest ziemniak, ten dynamit. Dobra, położyłem na środku. No, ładnie to wygląda, ładnie. I teraz myślę, czy kłaść mroźne, czy kładziemy champtera pomiędzy? Co? To by było chyba dobre. Choć nie wiem, champter kosztuje tyle. Hmm. Dobra, kładziemy champtery. Jak coś, to tam się jakoś to... jakoś wygramy. Nie może być przecież tak źle chyba. Dobra, Olimpijczyka po pokonali w ostatniej chwili. Jeszcze trochę słoneczek i będziemy mieli drugiego champtera i wtedy mamy combo już, więc już nie musimy się bać. Champter wygląda ciekawy, no taki wielki, wielki, on by nawet zjadł chyba tego. Tego st yy, strzelacza by zjadł. Dobra, zobaczmy, co potrafi Champter. A, nie zdążyliśmy. I czemu on nie atakuje na daleko? Myślałam, że on jakoś, nie wiem, wysuwa się ich zjada. Co to tu chodzi? Co to za Champter taki słabiutki? Albo po prostu my nie widzimy jego potencjału. No, możliwe. Nie ma kiedy, to sobie mówię, trzeba potężne... O, Champter zjada, okej. I teraz sobie przeżuwa, no to skasujmy go, no. Ogólnie on nam tu się nie przyda, ale on zjada, Champter zjada, dobra, wiemy, o co chodzi. On jest na blisko. Champter sobie po, y, zjada. Mniam, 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 pychota. Dla Champtera oczywiście, <laughs> hehe. Dobra, więc wygramy, wygramy. Jeszcze jeden karton, ten. Dokładnie orzech. No i będzie łatwiutko, pójdzie z górki.
No mamy na ziemniaczkę. Dobra, połknij go, Chapter. O, co to jest? To się świeciło, ale to znikło. Co to jest? Wow. Hello? We are about to launch a new out attack on your house. Sincerely the zombies. O, czyli mamy list od zombies. Że przyjdą do mnie do domu na obiad zjeść mój mózg. Bardzo ciekawe, chyba coś w tym stylu, nie wiem. Próbowałem to przetłumaczyć. Choć to było tak słabo napisane, że ledwo to czytałem. Czekajcie, co ja miałem zrobić? Czekajcie chwilę. Dobra, gramy. Co jest? O, mamy tutaj taśmę, okej. Czyli nie musimy kłaść słoneczników. No okej, to połóżmy sobie tutaj takiego. O, tu połóżmy mroźnego za nim. Dobra, nieźle, nieźle, kombo leci. Tutaj tego połóżmy i tu będzie ładnie szło, będzie ładnie, ładnie. Dobra, mamy tu mroźnego. O, ładnie idzie, ładnie będzie kombo szło, patrzcie, już mamy rządków. Tutaj ym, może minę zostawmy, może miny zostawmy, nie odzywajmy się na razie do min. Mamy wiśnię, ona się przyda na finał, nie marnujmy. Dalej mamy minę, miny nie potrzebujemy, ani wiśni. Dobra, tu połóżmy tego zwykłego, nie ma co. Nie ma podwójnego i nie będzie się marnował przecież. Czyli to tak będzie wyglądało, że pomiędzy nimi będą te słabsze. Dobra, tu zdetonujmy na tym metalowym wiaderku, bo tam nie mam żadnych w ogóle strzelaczy, żeby go załatwić. Hmm, gdzieś tu minę by było trzeba podłożyć. No dobra, tu weźmy miny takie o sobie, pole minowe. A za tym tu będzie pancerz. Nie no, mm, nie wiem, ciężka decyzja. Dobra, tutaj połóżmy, bo tutaj jest czysto, nie ma, nie ma czym strzelać. Ogólnie tu połóżmy i tu połóżmy, no i jakoś to tak leci, no nie mam żadnej dokładnej strategii. Mamy tutaj nasze piękne miny, które niektóre z nich się obudziły i to są dokładnie potatoes, czyli ziemniaki. Kartofle inaczej mówiąc. Cóż, nie wiem czy to, czym to się różni. A i widzowie, napiszcie w komentarzu, co pierwsze, mleko czy płatki. Przypnę każdy komentarz, serduszko. Każdy komentarz właśnie, kto napisze, co jest pierwsze, płatki czy mleko. Moim zdaniem pierwsze są płatki, później mleko. Bo wtedy jakby płatki są bardzo miękkie i nie są takie twarde. Choć w sumie chrupiące płatki też są dobre, ale moim zdaniem najpierw płatki, później mleko.
To jest tak samo pytanie jak co było pierwsze? Kura czy jajko? Przecież jajko musiało się skądś wziąć. A kura też musiała się skądś wziąć. Więc to jest takie pytanie, że na nie nie odpowiesz logicznie, ogólnie. Niektórzy powiedzą to, a niektórzy tamto. Na płatki da się odpowiedzieć logicznie. Moim zdaniem najpierw są płatki, później jest mleko. Widziałem wielu ludzi, co się kłóci o to dosłownie taką śmieszną sprawę, że i oni mówią, mleko było pierwsze. Nie, płatki były pierwsze. No i takie kłótnie występują. Nie wiem, po co się tak kłócić o takie bzdety? Lepiej zrobić coś ciekawego ogólnie w życiu. Tak jak ja. Nagrywam sobie. No i ogólnie czasami yy, jakby kiedy jakby mam wolny czas, to coś tam robię takiego sobie pobocznego, takie, wiecie, przydatne sprawy, coś w tym stylu, na przykład, nie wiem, pomóc coś, coś takiego, no pomoce. Coś tam robię zawsze, wyjdę na dwór czy coś, czasami, rzadko kiedy, bo zima, no to zimno. Ogólnie przebywam czasami w moim iglo. Jeżeli chcecie filmik z iglo, to dajcie znać, kiedy pogoda jakby będzie sprzyjać warunkom do stworzenia iglo, no to chętnie nagram sobie taki filmik, jak wchodzę do wielkiego, gigantycznego iglo, które zrobię na... po prostu na filmik. Ale na to, żeby to się stało, muszę widzieć pod tym filmikiem dwadzieścia pięć lajków. Tak, to jest dla mnie duży próg. Dla mnie, oczywiście. Dla in-, inny youtuber by powiedział dwadzieścia koła lajków, albo chociaż, nie wiem, taki mniejszy youtuber pięć koła lajków, a ja tylko dwadzieścia pięć, skromnie. No skromnie, ale jeżeli tak wiecie, dostanę nagle dwa i pół koła lajków pod filmikiem, to dosłownie szok i niedowierzanie. Okej, tu wdepnął w minę, jest! Wybuchli! O, achievements, put down achievement. Piui, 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 jak wiśnia strzela, to jest takie piui, piui. <laughs> No. Dobra, wygraliśmy chyba. Wygraliśmy. Nie, jeszcze finał, o nie. A nam się miny pokończyły. Nie, nie, jedna jeszcze wyrośnąć może, ale mamy tutaj bardzo dobre zaopatrzenie, więc zaraz tutaj się jakoś wiśnie walniemy. Dobra, obudził się. Obudził się do życia nasz. Teraz będzie... A, nie wybuchnął. Ominął to ogólnie. Teraz będzie Piui! Explonator. Nieźle. Fajny achievement.
Ogólnie zaraz wygramy i odblokujemy coś ciekawego. Dokładnie nie wiem, co to może być, ale na pewno coś ciekawego, na pewno. Nie ma co. Będzie coś bardzo ciekawego. Co to jest? Co to jest? To kosztuje zero? Czy ja, czy mnie oczy mylą? Czy to jest zepsute? Czy gra jest zepsuta, to kosztuje zero? Słoneczek? Okej, więc to będzie na tyle w tym odcinku. Bajo! Siema, to znowu ja. Więc cóż, pokażę wam, kto y, dzisiaj wysłał mi paczkę, bo już to widziałem, ale nie odebrałem jej. Mamy jedną paczuszkę od y, Patry dwa trzy dziewięć, dobrze czytam, D J Speakerman i napisał mi hej. Hej Patryk, pozdrawiam.